Witam serdecznie na kanale Można Samemu. Ja mam na imię Patryk i dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moim sposobem, no może nie moim autorskim, ale sposobu, którego często używam podczas wyprowadzania prostej krawędzi z tarcicy, na tarcicy. Deska z tartaku wygląda mniej więcej w ten sposób. Ma dwie żywe krawędzie i to jest tańsza deska oczywiście, bo obrzynane deski są nie dość, że drogie, a poza tym są już inaczej jakoś tam zwymiarowane. Hmm. Chciałbym Ci pokazać prosty patent na wyprowadzenie takiej krawędzi, nie posiadając ani to pilarki formatowej z wózkiem, ani nawet zagłębiarki. Korzystam często z tego patentu, ponieważ nie jestem posiadaczem pilarki formatowej, a zagłębiarki no, niekiedy po prostu mi się nie chce wyciągać. Także zapraszam na film. Zaraz Ci pokażę, jak to można w bardzo prosty sposób zrobić. Może na początku wytłumaczę, po co wyprowadzamy prostą krawędź. Zwykle jest tak, że deski nie możemy użyć w całości, ponieważ deski z tartaku są dość szerokie i zwyczajnie nam się wypaczą i musimy je sobie pokleić. I teraz w zależności od tego, co robimy, jaką chcemy szerokość danego, danej płyty uzyskać już po sklejeniu, zwykle jest zasada taka, że grubość deski przyłóżmy w trzy centymetry i możemy wtedy sklejać elementy dwa razy szersze niż grubość deski. Ale to jest temat na inny film. A do wyprowadzenia prostej krawędzi musimy doprowadzić dlatego, żeby sobie już po wyprowadzeniu prostej krawędzi używać normalnie pilarki takiej stołowej z przykładnicą i po prostu potem już każdą kolejną sobie dosuwamy na ustalony wymiar. Tak jak tutaj mi tłumaczyłem, sześć centymetrów przy, przy trzech grubości. Łatwiej potem takie elementy się struga i, i tak dalej. Przechodząc do samego sposobu, potrzebne nam jest, no oczywiście, pilarka i przykładnica. Zwykle wprowadzając deskę, tutaj mamy taki kawałek jakiegoś tam odpadu. Wprowadzając deskę, no nie uzyskamy prostej krawędzi, ponieważ tutaj nam się będzie opierać. A, a ciężko też jest wycyrklować, żeby weszło to nam idealnie, prosto. Można yy, sobie wyrysować linię i jechać wokół tej linii i tak to wyrównamy na strugarce mniej więcej. Ale jest jeszcze prostszy patent i do tego bardziej bezpieczny. Co będziemy do tego potrzebowali? Tak jak już powiedziałem, pilarka, przykładnica i kawał deski, która jest dosyć długa, wyrównana oczywiście, jest prosta. Tak jak patrzcie, przyłożę, to jest idealnie. I musi być na pewno wyższa niż grubość tego materiału tutaj w tym przypadku. Kładziemy sobie deskę. Zobaczcie, że ona wystaje dosyć sporo, ale będzie nam to niezmiernie potrzebne. I teraz, jeżeli mamy taką możliwość, możemy sobie ogólnie stworzyć taką nakładkę na przykładnicę. Nie ma żadnego problemu. Jednak jak dla mnie to jest wygodniejsze rozwiązanie. Po prostu przyłapuję deskę ściskiem w paru miejscach do przykładnicy, tak żeby mi się to nie za bardzo ruszało. No i patent jest na tyle prosty, że teraz, mając taką deskę, możemy sobie już na samym starcie przyłożyć ją tak, jak ma być. I teraz patrzcie na to. To jest ważne, żeby miało to chociażby dwa punkty podparcia, żeby nie było tutaj na przykład jednego brzucha, ponieważ no wiadomo, deska będzie Wam latać. Ale tutaj mamy idealny przykład, tak jak są dwa, dwie linie podparcia i możemy ciągnąć sobie deskę wzdłuż przykładnicy według tych dwóch linii podparcia. Tutaj mam kawałek jesionowej deski. Czekajcie. I tu jest właśnie brzuch. Tu będzie już problem, ponieważ o, zobaczcie, co się dzieje. Jak zrobimy to tak, to stracimy troszeczkę tej deski. I tutaj, tutaj może być problem już z, z takim czymś, ale o, tutaj widzę na przykład, że niewielka ta strata by była. Ale zajmijmy się naszą sosenką. Więc przykładamy do przykładnicy i po prostu wzdłuż niej wyprowadzamy prostą krawędź. Teraz użyję pilarki i pokażę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Nie zwracajcie uwagi na tarczy, tarcza jest z poprzedniego odcinka, ta stara Makita, także to nie ma totalnie znaczenia. Ustalmy sobie mniej więcej linię cięcia. Powiedzmy, że tak będzie dobrze. Zaciskam sobie. A ja teraz się ubiorę i pokażę Wam to już z innego ujęcia. Ubiorę się w maskę oczywiście. Troszeczkę z ręki Wam to nagram. To jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie, dwa punkty podparcia i ciągnąć sobie wzdłuż tej prostej listwy. Nic nam nie powinno uciec. Teraz Wam pokażę, jak sobie to rozkroję i porównamy, czy linia jest równa poziomicą jakąś.
No i zobaczcie. Tak to wygląda po cięciu. Mamy fajną, prostą linię. Wziąłem sobie poziomicę. O, jak możecie zobaczyć, linia jest totalnie prosta. No i teraz możemy przykładać sobie obciętą już naszą krawędź i ciąć kolejne to lamele przy przykładnicy na dany wymiar. Opa. I co? Jak sądzicie? Bardzo banalna sprawa, prawda? Yy, nie ma wymówek, że mam, nie mam filarki formatowej czy, czy, czy zagłębiarki. Wystarczy troszeczkę ruszyć głową i naprawdę można wiele rzeczy zrobić na amatorskim sprzęcie, tak jak mój. Więc nie uznaję wymówek, że czegoś się nie da zrobić na moim sprzęcie. Ja na tym sprzęcie przygotowuję się do naprawdę dużego projektu. Jak dla mnie to jest duży projekt, dla niektórych to jest po prostu codzienność, ale udowodnię wam, że mając takie taniutkie, no jak dla kogo, taniutkie rzeczy, narzędzia znaczy się, można zdziałać cuda. Jeżeli film oczywiście Ci się podobał, zostaw subskrypcję, jeżeli tego nie robisz, łapa w górę. Bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. I jeżeli masz jakieś uwagi na temat dzisiejszego odcinka, napisz to w komentarzu. Chętnie poczytam, podyskutuję z Wami w komentarzach. Zawsze z chęcią to robię. Także widzimy się za tydzień. No i na razie. Mam nadzieję, że niedługo będę robił już coś większego. Cześć!